Witam, to jest Lato z Kartonem, a to jest gitara. Gitara, na której nie grałem już chyba z rok, ponad rok. Wiem, że nie wiecie, że gram na gitarze, bo nie gram w sumie, naprawdę od roku już nie grałem. Ale kiedyś grałem na gitarze i w sumie nie powinienem mówić, że grałem, tylko uczyłem się grać. Zobaczmy, czy cokolwiek umiem tutaj zagrać. Gitara chyba nie jest zbyt dobrze nastrojona, ale olać to. Może jednak nie olewać tego. Wiecie co? Nastroję ją. Gitara nastrojona, można spróbować coś zagrać. To nie brzmiało dobrze. Ała! Moje palce nie są przyzwyczajone, nie mam tej zgrubionej skóry i tak strasznie bolą od wciskania tych strun. Coś to umiem zagrać, okropnie źle wciskam po prostu te akordy, no bo mam tak nieprzyzwyczajone palce, naprawdę ponad rok nie grania, to można trochę zapomnieć. To miała być piosenka The Cranberries, Zombie, chyba The Cranberries się wymawia ten zespół. Umiałem też zagrać początek Mad World, ale już w stylu, wiecie, fingerstyle, ale totalnie, znaczy niby coś tam pamiętam, ale spróbuję. Nie! Nie pamiętam! Strasznie mi to wychodzi. <laughs> Ale okej. Mam jeszcze ukulele! Ukulele też jest nienastrojone. Chociaż może nie jest tak źle z nią. Dobra, jest nienastrojone. Albo? Jest trochę nienastrojone. Zabieram się za nastrojenie. Okej, mogę grać, nastrojone.
<laughs> Granie na ukulele chyba troszeczkę lepiej mi wychodzi, bo jest mniej strun, mniej palców i łatwiej się tutaj to wszystko wciska. Struny nie są metalowe, tak jak tutaj, tu są jakieś, sam nie wiem z czego, ale są przyjemniejsze dla palców moim zdaniem. Coś tam mi chyba wychodzi. Jakby kogoś ciekawiła różnica pomiędzy wielkością gitary a i ukulele, to jak widać jest znacząca. Oczywiście to jest takie bardzo małe ukulele, to jest takie w sumie bardziej ukulele zabawkowe, kosztowało mnie jakieś 100 zł wtedy, jak kupowałem. Są o wiele lepsze ukulele, są różne rodzaje ukulele. Na gitarze mi naprawdę nie wychodzi. To na tyle grania, teraz zdjęcia z Instagrama. Ej wow, widać was. Tam jesteście. Tutaj, tu. Hej, słuchajcie, mam coś dla was. To są zdjęcia... Wieter. Zdjęcia z Instagrama. Tak gorąco, że ktoś odcisnął swoją stopę w asfalcie. Piękny fioletowo-niebieski kwiat. Super dynamiczne zdjęcie. Minimalistyczny portret. No i łupnął ten pierun. Jakieś techniki zen w jeziorze. Wołałem ten wiatr? Puszczanie lampionu. Znów jakieś techniki zen, tym razem z deskorolką na głowie, w środku nocy, na środku ulicy. Ale na pasach. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Świetne zdjęcie, te kolory. Kot ci się chyba rozwalił. Super gałęziowo ptak. Spójrzcie na ten opis. Żółte, niewinne, małe kaczątko unoszące się na gęstej, płynnej, czarnej depresji. Moja Wicka.
Palmy. Takie skryte wejście do jeziora między krzakami i drzewami. Fajny kran, spoko jest ten zawór. Halo, cześć troll.
No siemka, jeszcze mnie tutaj dzisiaj nie było, hej!
Morze i ptaki sobie latają. Zdjęcie zrobione w drodze pociągiem. I to wszystkie zdjęcia z Instagrama na dziś! <laughs> Nie wiem, co odpieprzam tu. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia oczywiście w jutrzejszym filmiku. Pa, pa!